Cześć kochani, witam Was w nietypowych dla mnie okolicznościach. Z bólem serca przychodzę do Was dzisiaj z filmem, w którym chciałabym przedstawić moje oświadczenie dotyczące wykorzystania mojego wizerunku w kontekście łączenia mojej diety z dziwnymi specyfikami wspomagającymi. Zaczęłam dostawać od Was wiadomości, że fragment z mojego filmu o odchudzaniu został bezprawnie wycięty i wmanewrowany w kontekst dodawania jakichś kropli po kolacji do wody, aby rano się nie poznać. Wszystko odbyło się poza moją wiedzą, jest niezgodne z prawdą i z przekazem mojego filmu. Sama nigdy nie przyjmowałam żadnych suplementów na odchudzanie, nie wierzę w takie rzeczy, więc tym bardziej nie mam nic wspólnego z reklamowaniem środków odchudzających. Temat ten jest dla mnie bardzo bolesny, ponieważ nie tylko wykorzystano mój wizerunek, wyjęto z kontekstu wypowiedź i dorobiono do niej inny sens, ale również naruszono moje dobre imię. Przez ostatnie kilka dni usunęłam się z mediów społecznościowych, ponieważ potrzebowałam czasu, aby dojść do siebie i zająć się tą sprawą. Czyn ten zgłosiłam odpowiednim organom, w związku z tym chciałabym, abyście znali moje stanowisko. Nie mam nic wspólnego z żadnymi suplementami diety, nie używam takich rzeczy, nie reklamuję i wszystko odbyło się poza moją wiedzą i z rażącym naruszeniem mojego wizerunku. Ostatnie dni były dla mnie dotkliwe, ponieważ spotkał mnie w związku z tą sytuacją duży hejt w komentarzach. Zarzucano mi, że naciągam ludzi, że dopuszczam się kłamstwa, padały na mój temat niecenzuralne słowa, pomimo tego, że to mnie ktoś oszukał, posłużył się moim wizerunkiem i postąpił haniebnie. Dlatego też, jeżeli tylko zobaczycie gdzieś jakiś materiał ze mną, z jakimiś kroplami, środkami na odchudzanie, wiedzcie, że ta sprawa została zgłoszona, ja nie mam z tym nic wspólnego i brzydzę się takimi manipulacjami. Niestety mam świadomość tego, że film ten może widnieć w różnych miejscach. Będziemy starać się wszystkie namierzyć. Jeżeli jednak na taki traficie, chciałabym prosić Was o nieudostępnianie go, aby nie nadawać tej sprawie jeszcze większego wymiaru. I tak dotarło to już do tysięcy odbiorców, co jest dla mnie bardzo bolesne i krzywdzące. Jeżeli na coś takiego traficie, będę wdzięczna za wysyłanie tego bezpośrednio do nas. Na koniec chciałabym ogromnie podziękować moim widzom, osobom, które ten materiał do mnie wysyłały. Bardzo Wam dziękuję za wsparcie. Dzięki Wam mogę zareagować i zawalczyć o moje dobre imię i zaprzestanie oszukiwania ludzi w sieci. Prawdą jest, że tworząc treści w internecie liczę się z różnymi rzeczami, ale tak krzywdząca rzecz spotkała mnie po raz pierwszy. Bądźcie ostrożni, sprawdzajcie źródło. Niestety nie trudno dziś trafić na oszustów. Powtarzam sobie na koniec, co nas nie zabije, to nas wzmocni. Ja nie pozwolę, żeby ta sytuacja długofalowo na mnie wpłynęła. Mam nadzieję, że najgorsze już za mną. Zbieram siły na kolejne nagranie, żeby już w najlepszej formie widzieć się z Wami w czwartek, ponieważ przygotowałam naprawdę super kosmetyki. Bardzo Wam dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną, że wysłuchaliście mojego oświadczenia. Do zobaczenia następnym razem.